W ostatnim czasie Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych w Lubaniu wzbogacił się o nowe pojazdy specjalistyczne do odbioru odpadów, które zasiliły flotę spółki.
Zakupiliśmy w ostatnim czasie nowe śmieciarki. Śmieciarki, które uzupełniają nasz tabor. Są to bardzo nowoczesne śmieciarki na podwoziu Volvo i z zabudową Ekocela. Jedna jest trzyosiowa, druga jest dwuosiowa. Z uwagi na to, że nie wszędzie największymi śmieciarkami możemy dojechać, dlatego zdecydowaliśmy się na zakup jednej mniejszej śmieciarki i jednej większej.
Nowe pojazdy zastąpiły wysłużone już śmieciarki.
Jest to tak naprawdę wymiana taboru, ponieważ wymieniamy wyeksploatowany tabor, który już nakłady na ich remont przekraczają wartość nieraz pojazdów. Dlatego sukcesywnie robimy wymianę, sukcesywnie dokupujemy nowy sprzęt po to, żeby warunki pracy były lepsze, po to, żeby jakość świadczonych usług też była dobra. Wiadomo, jeżeli jest to tabor, który jest wyeksploatowany, zdarzają się awarie. Następstwem takich awarii jest, no niestety, ale nieodebranie odpadów, dlatego chcemy to eliminować poprzez właśnie wymianę również sprzętu.
Spółka zakupiła również nowoczesną maszynę, która pracuje w Centrum Utylizacji Odpadów przy ulicy Bazaltowej.
Zakupiliśmy kompaktor. Kompaktor jest to urządzenie, które zagęszcza odpad na kwaterze. Do tej pory mieliśmy bardzo wyeksploatowany kompaktor. Kompaktor był 30 albo 40-letni i więcej tak naprawdę go naprawialiśmy niż używaliśmy i to stanowiło problem i prawidłowego funkcjonowania składowiska, ponieważ bardzo są duże wymagania ochrony środowiska i dotyczące eksploatacji składowiska, dlatego nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby właśnie sprzęt, w którym zdarzają się awarie, pracował na składowisku.
Nowy sprzęt do prac porządkowych na ulicach otrzymał również Wydział Zieleni.
Jest to kosiarka samojezdna, która powoduje, że też Czas wykonywania usług jest dużo szybszy. Do tego również planujemy zakup nowej małej zamiatarki na typowo właśnie chodniki, ponieważ mamy zamiatarkę, która jest na drogi i tutaj nie mamy z tym większego problemu, natomiast no, problem zamiatania na chodnikach wciąż istnieje, dlatego chcemy to też wyeliminować poprzez zakup sprzętu.
Lubański ZGiUK to jedna z najprężniej i najszybciej rozwijających się firm komunalnych w Polsce. Jednocześnie jest jednym z największych pracodawców w naszym subregionie.